A oto przed Państwem pierwotna wersja zakończenia aktu trzeciego. Czas naszej zemsty. Strefa magiczna S31, stan Montana. 117 dni od bonifikacji. Ostatnia część jest na miejscu. Sprawdziłem dopracowanie, mechanizm i spustowy. 6 naboi śrutowych domowej roboty. Poćwiczyłem szybkie przeładowywanie. Jak to dobrze mieć porządną dwururkę. Mam tylko nadzieję, że wytrzyma te kilka strzałów. Plan od dawna gotowy. Czekałem kilka dni, aż Ivy będzie miała wolne. Specjalnie zaprosiłem tego dnia Jessikę do nas na niby randkę. Dwie pieczenie na jednym ogniu. Najpierw załatwię parodię, a później tą dziwkę. Potem, cóż, pewnie skończę ze sobą. Cicho podnoszę gotową broń ze stojaka. Sprawdziłem wszystkie mechanizmy. Działa jak należy. Dwa naboje załadowane. Pora z tym skończyć. Lewitując strzelbę tuż przy boku, wszedłem do domu i śpi spokojnie na kanapie. Okazja idealna, ale strzał zaalarmuje okolice. Lepiej zrobić to po cichu. Odłożyłem strzelbę na stolik i udałem się do kuchni po jeden z noży. Długi, szeroki i z ostrym końcem. Perfekt. W całkowitej ciszy wracam do salonu. Ta bestia śpi sobie spokojnie. Na jej pysku błąka się nieobecny uśmiech. Uniosłem nóż wysoko nad głową. Zastygłem w oczekiwaniu. Na co czekam? Powinienem opuścić to narzędzie. Celne trafienie w serce i będzie po sprawie. Ale coś mnie powstrzymuje. Nie wiem co. Dawniej potrafiłem zabijać tę bestię, gdy tylko była okazja. Dalej, skup się i opuść ten głupi nóż. Wbiłem spojrzenie w pulsującą rytmicznie skórę na piersi. Mój cel. Wystarczy się skupić. Kątem oka uchwyciłem spojrzenie Ivy. Damt. Obudziła się. Spojrzała przerażonym wzrokiem na mnie i na wiszący w powietrzu nóż. Zabij ją, idioto! Zdążyłem jeszcze tylko uchwycić błysk jej rogu i wreszcie opuściłem nóż w dół. Za późno. Wbił się w poduszkę, a ona się wyteleportowała. Niech to szlag. Opadłem ciężko na kanapę. Do diabła. Straciłem jedyną okazję. Już po mnie. Pewnie Ivy zaraz wróci ze strażnikami. Dlaczego tego nie zrobiłem? Dlaczego się zawahałem? Dlaczego wszystko spieprzyłem w decydującym momencie? Dlaczego okazałem litość tej bestii? Przecież to tylko zwierzę. Jedna z wielu bestii, które odebrały mi wszystko. Swoim istnieniem obraża pamięć Ivy. Tworzyłem broń po to, żeby ją sprzątnąć. Dlaczego tego nie zrobiłem?
Nie wiem, jak długo siedziałem w tym salonie. Wzrok mam cały czas wbity w tą cholerną strzelbę. Dotychczas całe moje wysiłki koncentrowały się na zbudowaniu jej, ale cel pozostał dla mnie niejasny. Przez 4 cholerne miesiące nikogo nie skrzywdziłem. Dlaczego? Czy to wina mocnych nerwów, czy może chodzi o coś innego? To wszystko stało się zbyt skomplikowane. Zdałem sobie sprawę, że pojawiły się we mnie opory przed zabijaniem i krzywdzeniem tych bestii. Tyle okazji, tyle poniżeń i nigdy żadnej nie skrzywdziłem, nawet teraz, kiedy wszystko było gotowe. Nagle usłyszałem, jak otwierają się drzwi. Nawet nie spojrzałem w tamtą stronę. Nie ruszaj się! Krzyknął jakiś ogier, a ja wyjątkowo mam ochotę go posłuchać. Już po chwili czuję nieodpartą senność. Zaklęcie uśpienia. Ciemność. Obudziłem się w sali przesłuchań. Naprzeciwko siedziała Ivy. Obok dwóch strażników jeszcze jeden kucyk. Zielona pegazica w okularach. Pamiętam, to z nią rozmawiałem przed ponifikacją. Na biurku leży nóż i moja broń, a wszyscy patrzą na mnie z gniewem. Tylko Ivy wciąż jest wystraszona. Przez dłuższą chwilę panuje cisza. Poznajesz te przedmioty? Spytała zielona klacz, wskazując na przedmioty. Skinąłem głową. Do czego chciałeś ich użyć? A ja wywróciłem oczami. To broń, idiotko. Pomyśl przez chwilę. Odparłem bez emocji. Kogo chciałeś? Przełknęła ślinę. Kogo chciałeś zabić? Spytała w końcu. Wyczułem wyraźny opór przed wypowiedzeniem ostatniego słowa. Ivy miała być pierwsza, odparłem zimno, wskazując na jednorożca stojącego pod ścianą. Kolejnym celem miała być Jessica, nasza sąsiadka. Kontynuowałem bez emocji. Dlaczego chciałeś to zrobić? Padło kolejne pytanie. Spuściłem wzrok. Ona? Wskazałem niepewnie na Ivy. Chciałem? Nie. Te słowa nie mogą mi przejść przez gardło. Czuję wstyd. Nie ma się co oszukiwać. Nie dam rady powiedzieć temu zwierzęciu, że swoim istnieniem obraża pamięć Ivy. Zamiast tego na pysku poczułem łzy. Jestem bezsilny. Nie mam już nic. Żyłem tylko pragnieniem zemsty. Ale okazało się, że nawet ona już nie smakuje tak dobrze, jak to sobie wyobrażałem. Nic mi już nie zostało. Zabijcie mnie, poprosiłem nagle. Nie mam już po co żyć, żałośnie to zabrzmiało. Co z nim zrobimy? Spytał jednorożec z boku. Omal je nie zabił, dodał, wskazując na Ivy. Zbudował broń. Nie możemy pozwolić, żeby... My nie jesteśmy ludźmi, weszła mu w słowo Pegaska.
Niby prawda, ale to nie było pochlebstwo do naszego gatunku. Ja radzę go wygnać. Niech ludzie zrobią z nim to, co... Zaczął jeden z nich, ale przerwał mu krzyk Ivy. Nie! Zawołała, doskakując do stołu. Nie możecie! To mój brat! Jessica go kocha! Będą mieli dziecko! Dodała, chwytając Pegaskę za kopyto. Kochana, sama widziałaś, co się stało. On nie może żyć z tobą. Omal cię nie zabił, ale tego nie zrobił, zaoponowała Ivy, podchodząc do mnie. Steve, co się z tobą stało? Dlaczego to zrobiłeś? Po co to wszystko? A ja milczałem. Nie możemy go zabić. Musi być inne wyjście, zawołała, zwracając się z powrotem do zgromadzonych. Pegaska westchnęła ciężko, popatrzyła na jednego z jednorożców. Reponifikacja? Spytała. Tamten zastanowił się. Nie ma gwarancji, że tym razem się podda, odparł po chwili. To dość ryzykowne. Może się okazać, że on dalej będzie taki jak teraz. Steve, patrz na mnie, powiedziała nagle ta Pegaska, podnosząc mi kopytem podbródek. Możemy ci pomóc, ale musisz z nami współpracować. Podamy ci eliksir jeszcze raz, ale musisz podążyć za stadem. Rozumiesz? Spytała z naciskiem, patrząc mi w oczy, a ja czuję łzy na policzkach. Nie chcę. Dajcie mi spokój. Błagam. Odparłem drżącym głosem. Pozwólcie mi odejść. Wyrzuciłem z siebie w końcu, spuszczając wzrok. Nie możemy tego zrobić twojej siostrze oraz tej Jessice, odparła Pegazica. Podamy ci eliksir jeszcze raz. Podąż za stadem, to ci pomoże, dodała. A ja nie odpowiedziałem. Bez oporów pozwoliłem wyprowadzić się z sali. Jak robot podążyłem za innymi. Nic już nie miało sensu. Nie mam po co żyć, ale bałem się śmierci. Kiedy znaleźliśmy się w sali, bez słowa sprzeciwu położyłem się na kozetce. Bez emocji obserwowałem, jak lekarz podaje mi eliksir. Poczułem ukłucie i nieodpartą senność. Znowu obudziłem się na łące. W oddali znowu dostrzegłem stado kucyków. Nie bestii, nie potworów, nie najeźdźców, którzy odebrali mi mój świat, ale żywych istot, stworzeń mających do życia takie samo prawo jak ja. Już nie mam siły na gniew. Zamiast nienawiści czuję smutek. Przez tyle czasu karmiłem się nienawiścią do nich, żyłem pragnieniem zemsty i dotarło do mnie, jak bezgranicznie bezsensowne to było. Duma, honor. Jak ktoś taki jak ja mógł sądzić, że wie cokolwiek o tych wartościach? Planowałem odwet. Chciałem zabić moją siostrę. Zrozumiałem, że choć się zmieniła, to jednak wciąż nią była. Zawsze.
A Jessica? Ją też chciałem usunąć, nie bacząc na to, że przecież była w ciąży, że coś do mnie czuła, że nosi pod sercem moje dziecko. Olałem to wszystko, zaskakując się w gniewie, zasklepiając się w gniewie godnym małego dziecka. I po co to wszystko? Chodź z nami, usłyszałem nagle. Podniosłem wzrok. Przede mną stała ta klacz z poprzedniego snu. Nie patrzy ze złością, żalem czy smutkiem, ale z nadzieją. Wyciągnęła kopyto w moją stronę. Zawahałem się. Czuję, że stracę siebie, jeśli to zrobię. Nagle dotarło do mnie, że już nie ma co tracić. Nienawiść, gniew i żądza zemsty mnie wypaliły. Jestem jałowy. Sam nie dam sobie z tym wszystkim rady. Podniosłem dłoń i chwyciłem klacz przede mną za kopyto. Poczułem ulgę. Trawiąca mnie nienawiść zniknęła. Nie było strachu ani pragnienia zemsty. To całe zło. Zobaczyłem w pełni, jak bardzo bezsensowne było. Klacz przede mną pomogła mi wstać. Uchwyciłem dziesiątki spojrzeń, pełnych radości i dumy. Podszedłem do nich, odsuwając na bok palące mnie resztki wstydu. Tamto zło to już przeszłość. Nagle moi towarzysze zerwali się do galopu. Pobiegłem za nimi. Wiatr na pysku, łany traw. Niesamowicie przyjemne uczucie i dziesiątki istot dookoła, z którymi czułem teraz nieokreśloną więź. Nie wiem, jakim cudem, ale czułem, że jestem jednym z nich. Nie człowiekiem walczącym z najeźdźcami, ale kucykiem wśród innych kucyków, częścią całości, nieodłączną i doskonale pasującą. W końcu dotarliśmy do pałacu. Inni odsunęli się na bok, a ja podszedłem do znanych mi drzwi. Niepewnie wszedłem do środka sali. Po drugiej stronie stały one. Uszedłem kilka kroków i klapnąłem na posadzce. One podeszły do mnie. W ich oczach widzę radość. Spuściłem głowę ze wstydem. Ostatnim razem tak haniebnie się zachowałem. Powstań, powiedziała ta wyższa ciepłym głosem. Chwyciła mnie kopytem za podbródek i spojrzała prosto w oczy. Podążyłeś za stadem. Czy czujesz się lepiej? Spytała. Tak, pani, odparłem z wahaniem. Spuściłem głowę ze wstydem. Po tym wszystkim. One tak po prostu puściły w niepamięć wszystko, co zrobiłem. Poczułem łzy na policzkach. Nagle zdałem sobie sprawę, że jestem w jej objęciach. Wczepiam się w nią kurczowo, bo wiem, że to ona mnie ocaliła. Przede mną samym. Nie wiem, w jakich słowach jej za to podziękować. Wróć tam, mój synu, powiedziała nagle księżniczka ciepłym głosem. Oni na ciebie czekają, dodała łagodnie i przestawiła swój ruch do mojego. Poczułem przyjemne ciepło i nastała ciemność, przyjazna ciemność, bez strachu.
Kiedy się obudziłem, pierwsze co zobaczyłem to pysk Ivy. Nie parodii, nie bestii z wypranym mózgiem, ale mojej siostry, która zawsze była przy mnie. Padliśmy sobie w objęcia. Jakiekolwiek słowa były w tamtym momencie zbędne. Przepraszam, szepnąłem w końcu. Kocham cię, Ivy. Dodałem, wyswobadzając się z jej objęć. A ona uśmiechnęła się przez łzy. Ja też cię kocham, braciszku. Odparła i znowu mocno mnie przytuliła. Czuję lekkość i radość i nieziemskie zdumienie, że tak długo się przed tym broniłem. W końcu Ivy oderwała się ode mnie i rzuciła okiem na mój bok. Podążyłem za jej wzrokiem. Zamiast czarnego, pękniętego symbolu widniało tam piękne, czerwone serce, namacalny znak przemiany, daru, który wreszcie przyjąłem. Oczywiście ponownie musiałem przejść wszystkie testy, ale w końcu wróciłem do domu, mojego domu, wraz z moją siostrą, do znajomych i klaczy, którą kocham, która nosi pod sercem nasze dziecko. Nazywam się Steven. Do niedawna byłem człowiekiem. Z woli losu otrzymałem nieziemski dar i stałem się kucykiem. Jestem z tego dumny. Koniec. Na tym kończy się pierwotny fik The Last of Us na trzecim akcie. Ale to jeszcze nie koniec, ponieważ jeżeli wybrałeś pierwotne zakończenie, możesz... Jakby to ująć. Powiem tak, jeżeli wybrałeś pierwotne zakończenie, to w pełni zrozumiesz kolejną część New Eden.